Cześć wszystkim, witamy Was.
Witamy.
Dzisiaj mamy piątek, mamy urlop dzisiaj i pojechaliśmy rano na targ. Na ten sam targ, na którym odbywa się targ staroci, ale dzisiaj jest piątek, a w piątki i we wtorki odbywają się normalne targi warzywne i tak dalej, ciuchowe i tak dalej. I tak, dzisiaj wyjeżdżamy na Jurę, na tak zwany długi weekend.
Skrócony.
I kupiliśmy trochę warzyw, bo będziemy robić kociołek, dlatego kapucha.
Wasz ulubiony kociołek.
Nasz ulubiony kociołek. <laughs>
Nasz i wasz. <laughs>
Kapucha, fajna taka duża, jedna styknie. Do kociołka wiadomo ziemniaki.
Też fajne.
Marchewka do kociołka. Dwie takie wielkie główki czosnku się udało kupić, pachną niesamowicie.
Są wielkie, naprawdę są wielkie.
Są wielkie. I kupiliśmy też paręnaście ziemniaków mniej więcej tej wielkości, bo będzie nowy przepis z ogniska.
Oglądajcie już niebawem.
No.
Na pewno wam będzie smakowało, a będzie to fajna niespodzianka.
Jeszcze tego nie pokazywaliśmy, a już różne rzeczy na tym ognisku robiliśmy, ale tego przepisu jeszcze nie było, także będzie coś nowego, zapraszamy.
Na pewno za kilka dni.
Co? Tak, no bo to już po weekendzie mamy trochę też rzeczy, swoich rzeczy.
Bo jeszcze trochę rzeczy będziemy mieli do montażu. Opóźnienie będziemy mieli, więc oglądacie to z opóźnieniem.
Cebula,
Cebula, żeby było widać, bo jest cebula.
malinki
Piękne maliny.
i co tu dalej? Bób świeżutki, młodziutki.
No już się pokazał.
Ja nie mam umiaru, jak tylko poczuję zapach bobu, to po prostu mogę zjeść ilości nieograniczone. Normalnie jak świnka morska się zachowuje. Pomidorki, zielone ogórasy. W ogóle na ten targ nie chodzimy tak w tygodniu, no bo nigdy nie mamy wolnego, nie?
No bo człowiek pracuje.
No. Co tu jeszcze? Rzodkiewa. Rzodkiewka też musi być. I kalarepy. Kalarepę uwielbiam na surowo, też z tym nie mam umiaru. <laughs> Także tyle z warzyw.
No, jeszcze nie do końca. Jeszcze zostało coś. To jest zakup warzywowy, to prawda, ale jeszcze jest.
Ale okazało się, że między innymi... Aha, jeszcze karma! Karma dla ptaków!
A najważniejsze. Dzisiaj, tak jak już Ania wspomniała, jedziemy znowu na Jurę. A tam, jak dobrze wiecie, mamy stołówkę dla ptaków. I co tu mamy? Patrzcie teraz.
8 kilo karmy.
Miks dla ptaszków. To jest chyba wszystko.
No.
Kto zna, co tam jest, może pisać.
No słonecznik, kukurydza, wiadomo, no jakieś tam zboża i tak dalej.
Jakieś proso, żyto, pszenica.
Tak. Także dokarmiamy ptaki też latem, bo na naszej działce też
Patrzcie, tego jest taki duży wór. 8 kilo, patrzcie.
dokarmiamy ptaki też latem, bo oprócz ptaków mamy też wiewiórki, które tam biegają. Niech sobie też tam wybierają, co im pasuje. Także dwie wiewiórki mamy.
O.
8 kilo. Teraz w ogóle ciężko kupić karmę w sklepach takich jak Action, czy nawet w Leclercu nie ma. Po prostu nie ma.
No kiedyś kupowaliśmy paczkowaną po kilogramie, ale już od bardzo dłuższego czasu nie ma. Ostatnim zakupem były takie wiaderka w Castoramie.
Ale też to była jakaś karma zimowa, to kupiliśmy jakieś, no, resztki.
Tak. Też pięć wiaderek ostatnich, które były, bo to chyba, że zimowe, to tylko zimą dokarmiamy, a my dokarmiamy ptaszki, można powiedzieć, przez cały rok, jak tylko tam się pojawiamy, więc no, niech sobie pojedzą, będą miały co.
Także mamy dużo warzyw, będzie pysznie.
Zapraszamy Was na nasze przepisy z tych rzeczy, no oprócz karmy.
No będzie jeden przepis.
Dwa będą.
A, okej, dobra.
No zrobimy dwa.
Ale dobra.
Zrobimy dwa.
Kiedy się te odcinki pojawią, no to się pojawią.
No.
<laughs> Za parę dni.
Na pewno. No, bo może za tydzień, może za dwa.
<laughs> Parę dni opóźnienia będzie. Ale oprócz targu warzywno, tam ciuchowego i tak dalej, trafiliśmy i odkryliśmy w sumie, że też można dostać starocie. Jest parę stanowisk ze starociami, czyli to, co nas interesuje. I udało nam się kupić też inne rzeczy. Byliśmy w ogóle w szoku, aż teraz żałuję, że nie nagrywaliśmy, no ale też tak wpadliśmy na luzaczku dzisiaj już na urlopie, także
To co pokazujemy.
teraz pokazujemy, tak.
Świeczki już znacie.
A świeczki to tutaj stoją po prostu na stałe, o, na stałe. I tak, pierwsza rzecz to taki wazon.
A tutaj są te skarby. Dzisiaj to z ręki nagrywam.
On mi przypomina jak taki mega duży cukierek zawinięty w papierek, nie? <laughs>
Może coś w tym jest.
Może coś w tym jest. Taki wazon. Fajny, podoba mi się, lubię kolorowe szkło, zbieram.
Ładnie wygląda.
A że dodatkowo wazon to jeszcze lepiej. Za 3 dyszki. Tu mi się tak kula podoba. Taka. W ogóle fajny, taki zakręcony jak... No jak cukierek, taki mega duży cukierek.
No, zbliżyć się go tak nie da.
No.
Zaraz ucieka.
Tu jest ładna taka falbanka.
Spirala taka pętla. Do środka i na zewnątrz.
Tak.
No i mamy jeszcze kilka skarbów.
Takie małe puzdereczko z chodzieży. Wzór znany, to jest Iwona, tak?
No i zostały dwa tajemnicze pudełeczka.
Fajne takie malutkie, zgrabne. I dwa pudełeczka. Dwa pudełeczka. Dosyć stare te pudełeczka są. Tu jest jakaś pieczęć.
Nie wiem, czy uda mi się zbliżyć, czy wyostrzyć.
Magiczna pieczęć z Warszawy. Nie ma tutaj daty.
Nie umiem tego wyostrzyć.
Ale już sam kolor tuszu jest w tej chwili nieużywany, także
O, jest. Jerzy Cybulski, tak?
może lata 80. Strzelam, nie mam pojęcia. Ale dobra, zaglądamy. I mamy 12 takich widelczyków.
Patrzcie, co to. Patrzcie, jaki wzór mają.
To ostatnio co kupowaliśmy też miało pudełko w środku tekturowe.
Mhm.
To też 86 to tamten chyba był.
Jak coś wiecie więcej o tych widelczykach, napiszcie w komentarzach. My się zawsze poduczymy.
Tak, w końcu jesteśmy amatorami.
Kupujemy to dla siebie.
<laughs>
Zresztą ten tekst będzie nas prześladował.
Tak. Bawił i cieszył. Taki piękny wzór.
Spróbuję go uchwycić. O, pięknie.
To są widelczyki, które trafią do szuflady.
Tu mam jeszcze jakiś...
No piszę met, czyli posrebrzane, tak?
No, albo bez metalu, czy jakoś tak to było.
Co, wziąć magnes i sprawdzić?
Nie.
No. Bardzo ładne.
Dzisiaj coś mi ostrość ucieka.
Ręka ci się coś trzęsie.
No.
<laughs>
Przed weekendem długim.
Mhm. Ja w ogóle bardzo lubię widelczyki czy łyżeczki w pudełkach. Nie wiem, jakąś mam fazę na takie komplety w pudełkach. Typowo schować głęboko do szuflady albo gdzieś indziej, bo wiadomo.
I jest ich 12.
Jest ich 12, także też takie niespotykane, nie? Nie widzieliśmy takich, że jest 12.
Mhm.
Z reguły po 6. A drugie pudełeczko kryje w sobie łyżeczki. Tym razem 6 łyżeczek. Patrzę, czy to jest ten sam wzór.
Nie, chyba trochę. Chociaż to samo.
To jest ten sam wzór. To jest to samo.
No, łyżeczki. Ale łyżeczek jest tylko 6.
To samo. Łyżeczek jest 6. I co? I każde pudełko, czyli łyżeczki po 15 zł, czyli 3 dychy za dwa pudełka.
No, tu powiemy, za ile kupiliśmy. Wazonik kupiliśmy za 30 zł.
Tak. A to ile kosztowało? 20?
20 zł.
20 zł.
Chociaż to pudełeczko, czy jak to nazwać?
Chodzież. No. No tak, puzdereczko, to takie malutkie jest.
Typowo do witrynki. Ale wazon mi się podoba, ja bym tu widziała.
Czyli jak widzicie, udało nam się znowu kupić coś poniżej 100 zł.
A to przypadek.
Ale to przypadek, nie planowaliśmy w żaden sposób, żeby to było.
Totalnie, no, spontaniczne zakupy.
No to tak wyglądają nasze zakupy w tak zwanym długim weekendzie i warzywny ogródek <laughs> plus jedzonko dla ptaszków i nasze skarby.
To, co wpadło w oko. Te. Ale wybieramy się na targ do Żarek, do tej magicznej stodoły między innymi, więc też na pewno pojawi się odcinek.
Na co już dzisiaj zapraszamy?
Tak, dzisiaj zapraszamy. Za parę dni to pewnie, wiadomo, będzie przesunięcie parodniowe, no bo nie da rady inaczej, ale jest jak jest.
Bo chyba ten odcinek będzie szybciej, a żarki niestety nie jesteśmy w stanie wszystkiego montować. Praca, obowiązki, inne rzeczy do zrobienia też są. A no YouTube też jest, ale niestety YouTube też zabiera dużo, dużo czasu, żeby to było przygotowane.
Ale YouTube też. <laughs> To mi się najbardziej podoba. To mi się najbardziej podoba. Od razu mi to wpadło w oko. Także dobra, nie przedłużamy.
Trzymajcie się.
Bierzemy się za pakowanie, bo już trzeba się pakować.
No i uciekamy na Jurę, a wy trzymajcie się, wypoczywajcie teraz bądź już po obejrzeniu tego filmu.
Tak.
Trzymajcie się. Na razie, papa.
Do następnego, pa.